To a horse, we have to first completely take in account the physiological impression of our effect on her.
Прежде всего ее от нашего на нее воздействия.
We are mammals. We are all physiological beings.
Вы с интересом меня
You're listening to me with very big interest.
но если вам в карман сейчас горящий
But if, right now, you put in your pocket some burning coal, no matter how interesting I am, you will be running, screaming, and jumping around your camera, but not listening to me.
как бы интересно я ни говорил, вы будете визжать, подпрыгивать и бегать вокруг своей камеры.
Everything in us mammals has a great dependency on physiological feelings. And the art of speaking horse language is firstly a skill to not cause her physiological discomfort or pain.
Мы провели
Uh, we did study together with uh, physiologists, with vets, and forensic scientists on the effect of bits on the horse's mouth.
исследование совместно с физиологами,
It was found out that the effect of the bits with the jerking force exceeds three hundred kilograms per square centimeter, with the typical pull being eighty to one hundred fifty kilograms per square centimeter. All of these experiments were documented and signed by the very best Russian experts.
Положим, что
In the past, people didn't know what they are doing. Trainers, professional riders, they would say, it's all right, look how big the horse is. You can't hurt her. It's not that painful for her. But actually, these devices act on a very small area of the horse's head, and it's all wired with nerves, which can generate a hell of a lot of pain. Those who want to know about it, they can, but they still keep on doing it. They want to have fun.
Jazda bez ogłowia zmusza człowieka do uświadomienia sobie, ile ma możliwości wpływu na konia poprzez język własnego ciała, bez użycia rąk. I jeżeli będzie w ten sposób jeździł, że ręce jego będą tylko po to, żeby niuanse pewne wykończyć, to wtedy dopiero dojdzie do prawdziwej lekkości i wtedy konie pod nim będą naprawdę z przyjemnością tańczyły, a nie będą wykonywały niewolniczą pracę zmuszone restrykcyjnymi pomocami. I to jest właśnie sens. To człowiek ma wspiąć się na wyżyny swoich możliwości i ma zapanować totalnie nad własnym ciałem, a wtedy się przekona, jak koń będzie się wsłuchiwał w to, co, co ciało jeźdźca do niego mówi.
Jeżeli się o tym nie pamięta i używa się głównie rąk do sterowania i przekazywania koniowi sygnału, to konie za często cierpią, a cierpiący koń nie będzie tańczył. Będzie niewolnikiem, który będzie wykonywał zadania, nie mając specjalnie wyjścia. A przecież konie sportowe, czy to konie ujeżdżeniowe, czy konie W K K-owskie, czy jakiekolwiek inne, mogą być końmi szczęśliwymi. Nie muszą wcale cierpieć, to tylko zależy od nas. Mogą się wspólnie z nami wspaniale bawić i spełniać nasze oczekiwania, popisując się swoimi wspaniałymi możliwościami, które im dała matka natura.